Drogie dzieciaczki, przestrajamy dzisiaj się o pół tonu w dół, bo robimy genialny kawałek. Patron mi przypomniał o jednym kawałku, co żem se zapomniał, ale jest po prostu fenomenalny. Czyli Staind, utwór Outside. O ku Jezusie, ale to pięknie brzmi po prostu, krocydziak. <laughs> Jak ja lubię niższe stroje. Utwór wybrał jeden z naszych patronów, Maciek. I to po prostu trafił tak, że się w pale nie mieści. Ja po prostu uwielbiam ten kawałek, jest genialny, zapomniałem o nim, ale jest po prostu mistrzostwo świata. Jeśli ktoś z was by właśnie wybierał piosenki, to takie dokładnie piosenki mi dawać. Jest to po prostu mm, perfekcja wujkowi, Tomkowi, to po prostu siedzi tak jak ta lala po prostu. Uwielbiam ten po prostu numer. I tak, akordziki jakie potrzebujemy. Jest to akordzik E małe, E duże, G duże, A duże, Asus dwa, D duże i Dsus dwa. Utwór dzielimy sobie na trzy części. Mamy motyw zwrotkowy i motyw refrenowy. Pierwsze zagram wam zwrotkę tak jak idzie oryginalnie. My to sobie w ogóle uprościmy, żeby nam się lepiej śpiewało, ale zagramy pierwsze, żebyście, żeby nikt nie narzekał, że nie ma oryginalnego bicia. I mamy tak E, E, Dsus dwa, G, Asus dwa. I co się stało? Na akordzie E mamy trzy uderzenia na dół i jedno do góry i później dwa na dół. Łapiemy struny, czyli i Dsus dwa. I teraz na Dsus dwa mamy to zwykłe nasze bicie, co jest trzy razy na dół, raz do góry, do góry, na dół, do góry, na dół, na dół i do góry. Uczyliście się już wiele razy, tylko pierwsze uderzenie troszkę jeszcze cofamy, tak jak było dwa uderzenia może, nie? Jest coś takiego. G znowu. Ale my uprościmy sobie utwór i zagramy na tym zwykłym biciu. Trzy razy na dół, raz do góry, do góry, na dół, do góry, na dół, na dół i do góry, czyli Dsus dwa, G i Asus dwa. Motyw refrenowy gramy na tym biciu trzy razy na dół, raz do góry, do góry, na dół, do góry, na dół, na dół i do góry. I zaczynamy akordzik E duże, G duże, D duże i A duże. I to gramy po prostu w kółko.
And you can bring me to my knees again. All the times that I could beg you please in vain. All the times that I felt insecure for you, and I leave my burdens at the door. I'm on the outside, I'm looking in. I can see through you, I see your true colors. Inside you're ugly, ugly like me. I can see through you, see the real you. Drogie dzieciaczki, zarąbisty kawałek, aż mam normalnie ciary na rękach, naprawdę, aż mi się ciary zrobiły, to jest tak fenomenalny numer, że po prostu w pale nie mieści. Drogie dzieciaczki, bardzo się cieszę, że mogłem was dzisiaj nauczyć tego kawałka, ehm, że nasz patron mi zapodał ten kawałek, po prostu mistrzostwo wszechświata, każdy po prostu niech se posłucha, no genialny po prostu numer. Ja tą zwrotkę troszkę zrobiłem inaczej, troszkę bardziej pod siebie, tak żeby było po prostu jak najprościej. Ale po prostu myślę po dzisiaj, że chyba pasuje zrobić jakiś porządny cover, e, bo e, jak salkę będziemy mieli, to wtedy będziemy akurat mieli możliwości. I chyba czuję, że to będzie jedna z piosenek, którą skowerujemy jako pierwszą i to już w takiej wersji po prostu jak to ma być. Ale na razie, drogie dzieciaczki, e, zostawiam was po prostu z tą piosenką. Na razie trzymajcie się, papatki!